To, co widzicie przed sobą, to <clears throat> szpulowy magnetofon. E, założyłem taśmę. No i też od razu widać, że tu już jest jakaś usterka, ponieważ lewy kanał tylko pracuje. Tutaj mamy wskaźnik wysterowania lewego kanału, tu prawego, ten jest martwy. A też i taśma jest w złym stanie, ponieważ brzeg taśmy z obu stron jest pofałdowany i zniszczony. No ale może to tylko na początku szpuli, może dalej jest lepiej, zobaczymy. W każdym razie, jeśli chodzi o sam magnetofon, to jest AKAI, jak widzicie, G X cztery tysiące D. Taka, można powiedzieć, właściwie klasyka gatunku, bo to jest magnetofon, który pochodzi z siedemdziesiątego ósmego chyba albo dziewiątego roku. Może się poszczycić dobrymi parametrami. Pasmo przenoszenia zawiera się w, w liczbach od sześćdziesięciu herców, jeśli dobrze pamiętam, do dwudziestu czterech tysięcy herców dla prędkości siedem i jedna czwarta cala, a więc siedem i jedna druga cala, przepraszam, czyli tej wyższej trochę, co by odpowiadało pewnie dziewiętnastu centymetrom na sekundę, przekładając to na bardziej metryczną miarę. No i jak słyszycie, odgłosy wydaje dziwne, ale się kręci. Za chwilkę podłączę jeszcze magnetofon, zobaczę, co tam się z niego wydobywa za dźwięk. No ale już widać, że chyba sporo pracy przy nim będzie, bo tu jakieś gałki luźne, obracają się bez ładu i składu. Trzeba to wszystko przejrzeć. Głowice są tutaj dwie, znaczy no, oczywiście są trzy, bo jest jeszcze kasująca, no ale jeśli chodzi o te, które biorą bezpośrednio udział w zapisie odczycie, no to mamy tutaj niezależną głowicę do zapisu i osobną do odczytu. Obie są G X, a więc AKAI, o ile dobrze sobie przypominam, określał te głowice jako takie, które mają rdzeń z materiału amorficznego. Czyli trudniej się ścierają, są bardziej odporne na ścieranie, yy, aczkolwiek nie są wieczne oczywiście, no ale rzeczywiście trudniej jest zetrzeć, że tak powiem, przez pracę taśmy. To jest yy, dość ciekawy w ogóle temat. Pewnie warto byłoby mu poświęcić osobny jakiś tutaj film krótki. Yy, natomiast yy, zarazem tego typu materiały właśnie yy, o właściwościach czy o strukturze amorficznej. Mają też niższą koercję, a co za tym idzie, no łatwiej jest po prostu usunąć z nich pozostałość magnetyczną w czasie pracy magnetofonu. Ma to niebagatelne znaczenie, jeśli chodzi o uzyskanie właściwych parametrów. No między innymi pewnie dzięki temu udało się uzyskać tak pokaźne pasmo przenoszenia tego magnetofonu. To rzeczywiście jest całkiem sporo. No dobrze, to jak widać kręci się taśma, magnetofon zabiegowym. Tu coś mi się też nie podoba. Zdaje się, że powinna być w tym miejscu jeszcze rolka dodatkowa do regulacji prędkości, czy do zmiany prędkości. Nie, tu coś jest takiego, tak, ale nie działa. Więc coś jest na rzeczy. Muszę sprawdzić dokumentację, jak to powinno działać. Prawdę mówiąc, nie mam tego w rozumie w tej chwili. A więc to jest jedna z rzeczy, którą trzeba będzie zrobić od razu. Stop. Przewijanie. Lewo, prawo. No kochani, działa i to działa bez hasła. Nic nie trzeba wpisywać. Pewnie niebawem dalszy ciąg tego programu, który celowo zabiera, zawiera lokowanie produktów, w tym wypadku legendarnej firmy Akai. Podstawowa usterka, z jaką trafił magnetofon AKAI G X cztery tysiące D, została usunięta. I to jest taka, bym powiedział, bardzo podstępna usterka. Chyba dosyć często występująca w Akai. Dlaczego podstępna? Dlatego, że uszkodzone są tranzystory, a co najmniej jeden z nich, ale ja wymieniam parę. Yy, znaczy nawet wiem, który, tak? To jest tranzystor, który za chwileczkę pokażę yy, na schemacie. Yy, Model dwa S C czterysta pięćdziesiąt osiem, jeśli dobrze odczytuję. To jest taka para tranzystora, tranzystorów pracująca we wzmacniaczu wstępnym w torze odczytu w układzie Sziklaiego i podstępność tej usterki polega na tym, że tranzystory mierzone omomierzem, czy też mierzone, no powiedzmy sobie, przyrządem, który pokazuje nam tutaj wzmocnienie również, czyli parametr H dwadzieścia jeden. Spróbuję Wam to szybko pokazać. One nie wykazują usterki, znaczy są rozpoznawane jako sprawne tranzystory. Co prawda jeden z nich ma, ma tak zwaną betę, czy wzmocnienie dosyć obniżone, no ale jeśli chodzi o parametry złącz, to wydaje się, że wszystko jest ok.
Zobaczmy, co on tutaj nam pokazuje. Tak, no pokazuje nam, że, że, że działa i to jest właśnie ten uszkodzony tranzystor z dosyć yy, pomniejszoną, można powiedzieć, względem drugiego, yy, tak zwaną betą, czy też wzmocnieniem po prostu H dwadzieścia jeden. Teraz pokażę Wam drugi. No i też działa, z tym, że H dwadzieścia jeden to w tym wypadku dwieście dwanaście, a nie sto trzy czy tam sto pięć, jak w tym pierwszym. Czyli tak właściwie również mierząc omomierzem te tranzystory, one nie wykazują usterki, natomiast w układzie zainstalowane już taką usterkę generują. Akurat tutaj można to było dość łatwo stwierdzić, ponieważ napięcia po prostu się nie zgadzały na kolektorach tranzystorów. No ale, no jak powiedziałem, potrafi być zwodnicza. Nie wiem, czy to zdołam pokazać, może na chwilkę wyłączę kamerę, ale chciałbym pokazać Wam, gdzie to jest na schemacie. W przypadku tego magnetofonu tutaj mamy ten właśnie układ dwóch tranzystorów. No i pierwszy z nich jest uszkodzony. Powoduje, że w tym wypadku prawy kanał po prostu nie gra. Tak więc pozostają do usunięcia inne usterki. Za chwilkę powiem jakie. No, dwie rzeczy do zrobienia. Pierwsza to wymiana pasków. Tu mamy pasek licznika, jest dosyć luźny. No i główny pasek napędowy znajdujący się tutaj na kole zamachowym. Tu mamy silnik magnetofonu. No i pozostaje do wymiany lub naprawy jeden z potencjometrów wysterowania, który jedna sekcja, jedna z sekcji obraca się po prostu w kółko bez oporu, więc muszę do niego się tam dostać, rozebrać i ewentualnie wymienić bądź naprawić mocowanie gałki. Nie wiem jeszcze, co jest przyczyną takiego zachowania, ale magnetofon już działa, więc to jest podstawa do tego, żeby zamówić te brakujące, brakujące części, brakujące elementy, ponieważ muszę zamówić coś jeszcze. To za chwilkę Wam pokażę, jak zmienię pozycję magnetofonu. Jak wspomniałem, muszę naprawić ten element tutaj. No, chyba nie widać dobrze, zaraz to lepiej ujmę. O, teraz ten element. Jak widzicie, gałka obraca się w kółko bez żadnego oporu. Hmm. Chyba jedna i druga zresztą tak się obraca.
Więc to są elementy do sprawdzenia. No i kolejna ważniejsza rzecz to jest to, co widzicie w tym miejscu. Tutaj mamy rolkę dociskową, a ten wirujący element to oś koła, oś koła zamachowego. No i tutaj w tym magnetofonie zmiana prędkości przesuwu taśmy odbywa się w ten sposób, że jeśli chcemy uzyskać wyższą prędkość, siedem jedna druga cala, to należy na tą, na oś tego koła nałożyć taką tuleję i przykręcić ją no, rodzajem nakrętki. W ten sposób ją zamocować. Tego elementu brakuje, ale on jest do zdobycia, można to, można to kupić, więc po konsultacji z właścicielem pewnie to zrobię. No i po wykonaniu tych czynności myślę, że naprawa dobiegnie końca tego pięknego magnetofonu Akai. Nadeszły zamówione części do AKAI G X cztery tysiące D. Są to paski. No, tu mamy pasek, główny pasek napędowy, szeroki dosyć, jak widzicie. No i pasek do licznika. Z zmianą paska do licznika nie spodziewam się jakichś kłopotów, jest dosyć łatwy dostęp do niego, natomiast żeby wymienić ten pasek, no, trzeba będzie trochę tutaj się napracować. Przyszedł też element, właściwie dwa elementy, które służą do tego, aby, aby zwiększyć prędkość przesuwu taśmy przed czołem głowicy. Zakładany na oś koła zamachowego i dokręcane za pomocą tej takiej nakrętki. Znalazłem paru takich dostawców. Tu akurat jest element wykonany z jakiegoś tworzywa, takiego, nie wiem, wygląda trochę jak utwardzana guma. Bywają też metalowe. A tutaj dostawca był jeden, zlokalizowany w Australii, trochę daleko, trochę długi czas oczekiwania. No i też cena jest znacząco wyższa. Natomiast wydaje się, że ten element będzie spełniał swoje zadanie tak jak trzeba. W związku z tym no właśnie taki został tutaj zamówiony. No a teraz zabieram się za rozkręcanie magnetofonu dalsze i wymianę pasków.
Tutaj, żeby wymienić pasek, nie wystarczy zdjąć tylko koło zamachowe, czy uzyskać do niego dostęp, ale niestety również trzeba uzyskać dostęp do osi silnika. I to można zrobić tylko od góry praktycznie, a więc do zdjęcia jest ten front panel, nazwijmy to. Natomiast sam pasek do licznika, jak widzicie, tutaj jest bardzo prosta rzecz, po prostu wymienia się go na dwóch osiach, znaczy na dwóch kołach w zasadzie jest tutaj zawieszony. No i myślę, że na tym sfinalizuję reanimację tego pięknego magnetofonu. Magnetofon gotowy. Założyłem tak zwany capstan sleeve, czyli tutaj tą taką nakładkę, rodzaj dodatkowej rolki, która powoduje, że przesuw taśmy wzrasta, znaczy wzrasta prędkość przesuwu taśmy. No dzięki temu możemy liczyć na lepszą jakość nagrania, mniej szumów, lepszą dynamikę, szerszy pasmo przenoszenia. Ściszę, bo niestety YouTube jest tu bezlitosny. Jak tylko usłyszę jakiś taki bardziej znany utwór, to natychmiast włączają mu się hamulce po prostu i nie można takiego filmu opublikować. Mamy więc <clears throat> magnetofon gotowy. Można uruchomić nagrywanie na próbę i jeśli tutaj przyjrzycie się teraz wskaźnikom, widzicie, że pracują mniej więcej równo, są ustawione na tym samym poziomie, ale możemy też śledzić to, co już zostało nagrane. Mamy tutaj możliwość odsłuchu z sygnału ze źródła, czyli z odtwarzacza C D, oraz odsłuchu już tego, co jest nagrane dzięki dodatkowej głowicy. No jak widać, nieco spada nam tutaj dynamika nagrania. Po wskaźnikach to oceniam tylko, nie, nie, nie tyle, że ze słuchu nawet. No więc mogę to też skorygować, uzyskując zadowalający efekt. O, muszę zatrzymać, bo właśnie się skończyła taśma. Tych prób dokonuję na samym końcu szpuli taśmy, którą tutaj mam do dyspozycji. No i odtwarzając, e, mogę uzyskać właściwy efekt. Magnetofon działa cicho, jak widać sprawnie przewija w jedną, w drugą stronę. Play. Jeśli teraz chciałbym zmienić prędkość przesuwu taśmy na niższą, wystarczy odkręcić tutaj ten, to zabezpieczenie z koła zamachowego z osi koła zdjąć i w ten sposób uzyskać przesuw taśmy na, z niższą prędkością, kosztem jakości oczywiście. Zakładam, ponieważ w tej konfiguracji ten magnetofon trafi do właściciela. A więc mamy piękny szpulowy magnetofon reel to reel AKAI G X cztery tysiące D, który, który no po prostu już teraz może cieszyć swojego właściciela starymi nagraniami, których tutaj trochę udało mu się zgromadzić. Piękna rzecz. No i to tyle.